Chciałbym zobaczyć miny wszystkich osób, które wytatuowały sobie logo Almost Famous, kiedy usłyszały, jak Bonson wesolutko śpiewa sobie w Złap mnie. Bonson na Bonsoulu, tak jak mówiłem w niedawnym odcinku, to raper z krwi i kości. Antysystemowiec, atakujący często niestety bez podawania ksywek mainstreamowych graczy, gość, który wielokrotnie powtarza, że dobrze mu w podziemiu, że ma wywalone na raperów na backstage'ach, że nie interesują go wyświetlenia i propsy, bo robi swoje. Rzuca alfa samcze punchliny, jak na zawołanie pcha swój kamień pod górę i ma swoich ziomów, za którymi skoczy w ogień. Nachla się, naćpa z nimi i w końcu wstanie na kacu. Bonson na solówkach to gość bardziej skory do kompromisów, ale to w jaką stronę i jak daleko zaszedł na Królu Złoty, to coś, o co bym go nie podejrzewał. W wielkim skrócie Bonson stał się jednym z tych raperów, z których wcześniej się naśmiewał. Charyzmatyczny flow i wypluwane z mocą linijki ustąpiły płaczliwemu rapowaniu znanemu z piosenek nastolatków. Bonson dołożył do tego podśpiewywanie w refrenach, follow-upowanie nawijkowe MGK-a, a kawałki nie są już pisane na patencie zwrotka, refren, zwrotka, a utkane są refrenami i mostkami tak, by sprawiać wrażenie radio-friendly piosenek. Dodajmy do tego jeszcze występy gościnne, zrobione głównie dla podbicia wyświetleń. Zaproszenie Tymka to totalne nieporozumienie. Feat Szpaka też przyniósł jedynie kilka klików więcej, bo artystycznie Szpaku nie wnosi nic. Zresztą podobnie można mówić o goścince Dejsa. Tekstowo mamy dalej to samo. Alkohol, narkotyki, próby samobójcze, poczucie zawodu, problemy psychiczne i można by tak wymieniać bez końca. Jakościowo bywa różnie, bo Bonson potrafi przesadzić takim potworkiem jak wyłączam telefon, byś nie usłyszała, jak pęka mi serce, ale bywa starym, dobrym, typowym Bonsonem, który rapuje między innymi tak. Wskazywali palcem jako dobry przykład, jak synku nie żyć. Mama nie chciała menela, bo miała menela, co sprzedał mi geny. Albo fanzolić wypis z izby przyjęć pisany po nocy, ilu jeszcze takim jak ja odmówiliście pomocy. Problem w tym, że te linijki znakomicie sprawdzały się w konwencji bonsoulowej, czyli na bitach Soulpita z samplami i głośnymi bębnami, a w konwencji cukierkowego poprapu brzmi to komicznie i przerysowanie, tak jakby ktoś ubrał Bonsona w przetarte ze starości dżinsy, dokleił mu zmierzwioną brodę, namalował henną kilka tatuaży i miałby udawać rockmana po przejściach, a byłby niestety tylko wokalistą Nickelback albo co gorsza Tokio Hotel. Co do bitów, bo imo też są sporym minusem tej produkcji, to są za nie odpowiedzialni całkiem dobrzy producenci, bo 4 bity zrobił AWGS i najlepiej udał mu się duszny bit z wybijającym się basem na pierwszy plan z AHA. Soulpit pobawił się z kolei w Nuna z muzyki poważnej i stworzył być może najlepszą na płycie szminkę na szkle. Jest też Bartokat 12, ale z takich konkretnych zarzutów to można się odnieść chociażby do zachowawczych cykaczy w mega nijakim bicie Clear Minda do najlepszych rzeczy. Zresztą zarzuty o nijakość i miałkość można postawić też Ramzesowi za Małą Lady Pank oraz Winyla Trzaskom za Bracie Mój.
Ta smutna, zawodząca gitarka w zepsutym też jest mega efekciarska i generalnie z warstwy muzycznej niewiele zostaje tutaj w głowie. Rozumiem, że Bonson potrzebował odmiany i chciał poszerzyć grono odbiorców, ale pójście w nijaki pop-rap to eksperyment nieudany. Zmiana bitów jak najbardziej mu się przydała, ale po pierwsze zbyt słabo dobrał te bity, a po drugie przydałoby się, by poszła za tym także zmiana tematyki, bo pisanie depresyjnych linijek nawijanych płaczliwym flow pod te new school type bity stworzyły parodię rapu Bonsona. Wolałbym nie oceniać i jak Tony Fantano powiedzieć, że ten album jest not good, ale jak zostanę przyparty do muru przez fanów Bonsona, a to się pewnie stanie za maks godzinę, to wyduszę z siebie, że oceniam to na naciągane 4.